Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Mam dzisiaj dla Was balsam do ust, który smakuje i pachnie cytrynowo. Już teraz czuję, jak ładnie pachnie i już pokazuję Wam wszystkie składniki, których użyłam do zrobienia właśnie tego balsamu. Przede wszystkim będziemy potrzebować kredkę woskową. To jest kredka firmy Crayon. Łatwo ją rozpuścić. I oprócz tego mam aromat cytrynowy, taki, który używa się do pieczenia ciast. Mam też opakowanie, do którego włożę pomadkę. I mam też wazelinę. Zamiast wazeliny możemy użyć oleju kokosowego. Będzie nam potrzebny też garnek, miska i palnik. I tutaj widzicie, mam miseczkę w garnku z wodą. Nastawiłam już gaz, a w misce jest wazelina i czekam, aż się rozpuści. Wazelina się już rozpuściła i teraz dodaję kawałek kredki woskowej. Nie za duży, żeby za mocno nie farbował ust na żółto. Może resztę wyciągnę, może tyle starczy. A teraz dodaję parę kropel aromatu cytrynowego. I teraz wszystko wlewam do mojego pudełeczka. Tak wygląda po tym, kiedy wszystko zastygnie. Najlepiej, żeby zastygło w lodówce. Pachnie naprawdę cytrynowo, ale widzę, że nie farbuje zupełnie, więc nie ma obawy, że będziemy mieć zbyt, zbyt żółte usta. Oczywiście możecie też użyć innego koloru, to nie musi być żółty, nie musi być też smak cytrynowy. Jest dużo aromatów do ciast, może być na przykład waniliowy albo może być pomarańczowy. Tutaj w zależności od tego, jaki smak albo jaki kolor lubicie najbardziej. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Zachęcam Was do oglądania innych filmików na naszym kanale. Zapraszam Was również do subskrybowania naszego kanału. Do następnego razu, cześć!